Witam Państwa, szykuje nam się piękny futbolowy wieczór. W kabinie komentatorskiej jest ze mną Roman Kołtoń.
Dobry wieczór, Mateusz. Szkoda, że sam nie mogę dziś zagrać, ale dość gadania, zaczynajmy mecz.
Z tytułem w kieszeni trener może sobie pozwolić na wypróbowanie kilku rezerwowych. Rozpoczyna się mecz. Oby był niezwykle interesującym widowiskiem. Trener nie widział potrzeby, aby zmienić ustawienie. Bramkarz wybija piłkę na rzut rożny. Zagrywa krótko do kolegi z zespołu. Doskonały przechwyt, który rozbił atak rywali. Piłka stracona. Okazja! Ciągle w posiadaniu piłki. Atakuje. Strzela raz jeszcze. Kolejna próba. Dobre przejęcie. Może to okazja do strzelenia bramki. Bellamy! Nad poprzeczką, ale było blisko.
Mateusz, bramkarz zrobił to, co do niego należało, ale na pewno będzie chciał zamienić słówko ze swoimi obrońcami.
Kwadrans gry za nami. Dobra piłka do przodu. Bellamy! I bramka! To pierwsza bramka meczu. Szok! Stadion eksplodował dzięki tak licznie zebranym tu dziś kibicom tej drużyny. Prowadzą jedną bramką do zera. Van Bommel zdecydował się na długi rajd. Sagnol przedostali się przez linię obrony. Przystawia głowę. Nie, piłka mija bramkę. Oto Chypia.
Doskonała obrona. I Sagnol. Julio dos Santos. Został odszukany przez partnera. Zenden. I Gerrard. Będzie szansa na bramkę. Wpadła! To ich druga bramka! To podwaja ich przewagę. Miał możliwość dobicia piłki i bezwzględnie wykorzystał tę szansę. Mimo że prowadzą 2-0, nie mogą popaść w samozadowolenie. Hargreaves. Dobry odbiór. Okazja! Dobrze poradził sobie z tym zagrożeniem. Salihamidzic. Na tablicy pokazano 3 dodatkowe minuty spotkania. Znów w posiadaniu piłki. I Van Bommel. Sędzia odgwizduje koniec pierwszej połowy. Mam wrażenie, że trenerzy będą mieli o czym rozmawiać z zawodnikami. Roman, a zatem pierwsza połowa kończy się ich prowadzeniem.
Prowadzenie jest faktycznie dość pewne, ale równie istotne jest to, że obrona ma czyste konto.
2-0 do przerwy. Ciekawe, czy w drugiej połowie czeka nas więcej goli. Rozpoczynamy drugie 45 minut. Co nas w nich czeka? W przerwie nastąpiła zmiana stron boiska. Podprowadził piłkę do przodu. Będzie szansa na bramkę. Bramkarz wychodzi do piłki. Pewny chwyt.
To było kiepskie podanie.
Fowler. Posyła szeroką piłkę. Bellamy! Co za wykończenie! To daje im spokojne prowadzenie. To była jego druga bramka w meczu.
Szczerze mówiąc, patrząc dziś na jego grę, nie wykluczałbym hat-tricka.
Mamy teraz 3-0. To jest niezła przewaga. Piłka nadal przy jego nodze. Oto Sagnol. Minęło 15 minut drugiej połowy.
Dobre podanie. Van Bommel! Nad poprzeczką. Takim strzałem nie mógł zagrozić bramkarzowi. Gabriel Milito. Oto Xabi Alonso. Fowler. I co teraz? Kapitalne wykończenie! Po prostu nie mogą przestać strzelać goli. Wspaniała bramka w wykonaniu pomocnika. Ich pozycja jest teraz bardzo dobra.
Tak, myślę, że można powiedzieć, iż panują na boisku. Uważam, że dziś byli po prostu fantastyczni.
Nieprzepisowo powstrzymywał rywala. I Gerrard. Pięknie odebrał piłkę rywalowi. Xabi Alonso. I Gerrard. Idealne wyłożenie. Presja na rywalu, który zmuszony został do wybicia na aut. Nie powiedzą nie dla kolejnej bramki, a dobra, wyjątkowa bramka. To daje im pewne panowanie nad sytuacją. Wspaniała główka. To była piękna główka.
Prawdziwe piękno pełne energii. Dokonał tego dzięki zachowaniu idealnej równowagi w powietrzu.
Zgodnie z tym, co pokazuje wynik, przed bramką zachowali się dość rzeczowo. Podanie zostało dobrze przeczytane. Środkiem boiska. Znalazł dziurę w obronie. Bellamy! Tak! Zdobyli drugą bramkę z rzędu. To jego trzecia.
W tym meczu nikt nie może go powstrzymać. Od samego początku gra jak natchniony.
Zagrywa z powrotem do niego. Nie trafił w piłkę i sędzia gwizdże rzut wolny. Fowler. Oto Bellamy. A teraz mamy doskonałą okazję do kontrataku. Posyła szeroką piłkę. Dobra obrona. I Finan. Gabriel Milito. I Riise. Gabriel Milito. I Hyypiä.
Gabriel Milito. Końcowy gwizdek. Różnica między zespołami była tak wielka, że ciężko ten mecz nazwać rywalizacją. Roman, jakiś komentarz z twojej strony?
To był bardzo ciekawy mecz, pełen ofensywnego futbolu. Miejmy nadzieję, że obie drużyny będą w przyszłości grać podobną piłkę.
Na dziś to już wszystko. Chciałbym podziękować Romanowi Kołtoniowi za przyjęcie mojego zaproszenia.
To było fantastyczne popołudnie z futbolem.
Pozwolę sobie w imieniu nas obu pożegnać się z widzami.